Siemano widzowie, dzisiaj porozmawiam sobie o no takim youtuberze, który dopiero co zaczął nagrywać wczoraj. No i tutaj zauważyłem, ona ogólnie tutaj dołącza do mnie darmowy, nie wiem, może chcę ze mną nagrać filmik, potem sobie ponagrywamy. Ale najpierw powiedzmy sobie trochę o darmo, o jakim darmowym, o Dudce, to raczej, raczej Nadix. Nadix to jest youtuber, który dopiero zaczął nagrywać. Jakby youtuberem jeszcze jej nie można nazwać. Ja bym jej tak chociaż nie nazwał, ale jak wy chcecie już ją nazwać, może. Potem wam powiem, jaki ma, jakby, jak, jak się nazywa w grze i no, no i yy, na samym końcu powiem, pokażę wam jego kanał. Ale najpierw zacznijmy mówić o tym, że Dudka jakby nagrała swój pierwszy film, że witamy YouTube. Tam był jakiś taki kamerzysta Ernest i była jakaś Maja. Ogólnie tam tego na tym filmie i, i, i po pierwszym jakimś pytaniu do was mam takie o, kto był kamerzystą, nie licząc tego Ernesta i Mai, a bo też Nadix też była tylko z nimi, jak kto mógł być kamerzystą? Ogólnie jakbyście oglądali drugi film, który miał dwa wyświetlenia, tam było pokazane, że ktoś jakby śledzi Nadixa i y, tam jej ekipę. I ogólnie trochę mnie to dziwi, no bo kto mógł nagrywać ten, ten, jak to nie Nadix, yy, ten Ernest i Maja, jak, kto mógł to zrobić? Ja ogólnie nie wiem, ale wy możecie się może dowiedzieć, może jakaś nowa seria się szykuje na kanale. Nie wiem, ale się domyślam, chociaż teraz zadzwonimy, znaczy teraz porozmawiamy z Dudką, czyli Nadixem. Dobra, siema Dudka.
Elo, elo.
No i dzisiaj chcieliśmy by z tobą porozmawiać dla odcinka, bo chciałem cię właśnie w głównej mierze zapytać, kto mógł, ka kto kamerował, nie licząc Ernesta, Mai i ciebie? To jest takie trochę dziwne.
A to, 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 to już jest sekret y, prywatny.
No, no.
Nie mogę zdradzić.
Dobra, to ja by, to ogólnie teraz takie, takie teraz do was powiem, wam powiem coś.
Dobijesz sto subów, to powiem.
No to, no to dobijajcie, bo ja chcę już z tym to. Tego bardzo, bardzo ciekawe. Dobra, to ja wam powiem, ludzie, ogólnie jeszcze porozmawiamy sobie potem z Nadixem, ale najpierw powiedzmy też, jak jej mógł, jakby, jakby, teraz już nawet nie mówmy o tym, yy, teraz już na przykład zolejmy to, kto kamerował.
Kurde, spadłem.
Teraz powiedzmy o tym, jakby, jakby jak ona mogła, ogólnie jak ktoś mógł oglądać jej pierwszego shortsa, ona dobiła, przez dwie godziny dobiła osiemset wyświetleń na tym shortcie, a potem, kiedy poszła na pewno spać, to przez, przez noc biła tysiąc dwieście czterdzieści cztery. No to, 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 to jest szalone. Ogólnie ja nie wiem, jak to się mogło zdarzyć.
I zaraz też sobie z nią porozmawiamy o tym. I to tam w ogóle klasyczna nazwa oczywiście, witamy YouTube. Są, jest dużo takich filmów, witamy YouTube, witamy YouTube. O kurde, spadłem. No i ogólnie jakby wrócić o tym witamy YouTube. Było to też tak o, że no ona, ona ogólnie no, nie jest za dobrą youtuberką na razie. Zobaczymy, jak jej pójdzie. A na razie też powiedzmy o tym, że naszym sponsorem dzisiejszego odcinka jest Nadix oczywiście, bo oglądam cały czas Nadix i ogólnie ja jej trochę pomagam w tych filmach, w montowaniu tego pierwszego filmu, gdzie tam miała tyle wyświetleń. No i też porozmawiałem jeszcze z Nadixem teraz na Discordzie, siema Nadix.
Elo, elo.
To też mam drugie pytanie. Jak ty mogłaś dobić na tym shortcie tysiąc dwieście czterdzieści cztery wyświetlenia?
No wiesz, niektórzy ludzie to nawet, no bo shorty to praktycznie połowa y, osób to cały czas oglądają shorty. Niektórzy nawet po nocach oglądają. No więc, no je, od razu pewnie się pojawił mój odcinek. No i pewnie ludziom się spodobało, już oglądają dwadzieścia jeden łapek w górę. Y, subskrypcji jedenaście. Nie wiem, jak to się stało.
Zobaczymy, czy, czy się mogę powiększyć. Zaraz wam oczywiście pokażę jej konto. Na, na Robloxie nie, bo zaraz będzie odsypana graczami.
No.
Dlatego nie, ja wam powiem tylko o tym. Pokażę jej jakby, znaczy jej konto na YouTubie, gdyby ktoś chciał ją oglądać lub zasubskrybować. No i
Ja bardzo bym prosiła, żeby ktoś faktycznie zasubskrybował.
no serio, bo ona chce dobić pięćdziesiąt, żeby mieć transkrypcję na żywo i będzie potem nagrywać. Oczywiście ja będę się znajdował w, na jej filmach, ale oczywiście w masce, bo nie będzie widziało mojego, nie będziecie widzieli jeszcze. Bo jeszcze nie pokazuję mojej twarzy. Ale mogę potem zacznę pokazywać już, jakby dobiję tą parę subów, bo na razie mamy mało.
To nawet mogłoby się coś ogółem.
Ogółem trochę tam, tam teraz Nadix zapytamy tutaj. Czy będziesz chciała na przykład coś tam ze mną nagrywać na moim filmie? Na razie nagrywa na moim kanale LOL. Ale czy będziesz chciała tak być moim jakby asystentem z moich kanałów? Z mojego kanału.
No wiesz, to, to trzeba się zastanowić, bo to nie jest takie proste.
Kurde, ale umieram.
A ja się przed chwilą zlagowałam w półce.
O my g.
I była połowa moja ciała przez szybowała po spodniu.
O! A teraz porozmawiamy z drugim jakby... O, tutaj jest darmowy. Darmowy stoi.
Oj, powiedzmy co.
Stoimy tutaj. Darmowy, ja mam tam takie pytanie, może ty zdradzisz. Bo Dudka mi, bo ja tutaj, tutaj zauważyłem na tym drugim filmie, jakby zauważyłem na tym drugim filmie, że ktoś, że, że jakby, no, jak ona, jak Nadix pokazywał tych, jak to, bohaterów, no, wtedy on, czy jakby Nadix wtedy Nikt nie kamerował, a przecież było pokazane. To, to nie na pewno nie ty, bo ty byłaś. Ernest też był, a Nadix tym bardziej. No to kto mógł to kamerować? Jakby kogo... Czy zapowiada się jakaś nowa seria na kanale? A ja mam takie też pytanie, bo ogólnie jak widzieliście tego gościa, to on was teraz do was Dudka i do darmowego. I jak widzieliście tego gościa ogólnie, to on jakby tego, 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 co was gonił z tym psem, czy coś tam, pani, no to, no to jak go widzieliście, to kto jakby, to on was potem gonił, kiedy wy już w, w, skończyliście nagrywki?
Jakiego gościa? To była pani chyba. No, wiem. No ta, no śledził nas przez chwilę.
Ogólnie ludzie też zgadnijcie ich, gdzie oni mieszkają. Ja wiem. Ja wiem, bo jakby... Dobra widzowie, dziękuję za ten filmik i zapraszam was na nowy filmik, gdzie Tutka będzie mnie uczyła grać w różne gierki na Robloxie, dlatego, no i też darmowy, więc dajcie suba i lajka, a będzie więcej z nich filmów. No to bye bye!
Polecam, polecam, pa, pa!